Dobra. Siemanko, jesteśmy już na działce. Będziemy wrzucać te wędliny. One trochę przez noc przeschły, ale jeszcze trzeba je dosuszyć. Tu już kolega swoje wrzucił. I teraz będziemy upychać. Mam nadzieję, że się pomieścimy. Pstrągi już się też tutaj okapcają. Co, działamy. Pod słońce.
Właśnie tak się złożyło.
Ale grunt dobrze, że świeci. Jedną zrobiłem tak z przyprawami, zapeklowałem. Ona była tak w sumie krótko, bo od niedzieli. Ale wjebałem. Czekaj, chociaż te malutkie może damy. A chociaż a ma znaczenie? Nie ma.
Nie, to już, to już też wszystko powinno wejść, tak, wszystko. Jeden, drugi,
<laughs> Kryzys idzie, kurwa, robaki każą jeść, to trzeba wędzić póki się da.
to się nażreć mięsa, zanim robaków będziemy żreć, tak jest.
Dokładnie. No i mięsiwo się nam tutaj teraz będzie wysuszać, ogrzewać. Nawet się zmieściło, bałem się trochę, że się nie pomieści, nie pomieści, ale jest spoko. Także teraz czekamy na owianie, później bierzemy się za wędzenie i za szkolenie. <laughs>
Three hours later.
Mamy warunki trochę ciężkie, ale jakoś dajemy radę. A tak wygląda efekt. Mamy mięsko już tak około trzy, ponad trzy godzinki wędzenia, bo wcześniej się suszyło. Już nabiera kolorków. Już zaczyna to wyglądać. O, i zaczyna ślinka lecieć. <laughs> O, a zaraz to nam wydrze <laughs> wędzarnię. Dobra, nie wietrzymy, niech się wędzi.
A few moments later.
O, akcja! Kamera akcja. No. Powiem ci, że już się głodny robię. Czekaj. Szyneczki już uwędzone. Jeszcze będziemy je troszkę dopiekać, ale zamieniamy miejscami. Mm, kurde, panie. Ameryka.
Fiu, fiu.
Dotknie ziemi, czy nie? Bo nie, bo nie widzę.
Yy, czekaj.
Nie, chyba nie dotknie.
Nie po... Nie, jest git.
No, jest okej.
Zadowalająco, dobrze, dobrze jest.
O kurde. Mistrzostwo świata. Dotknie ziemi? Czy nie dotknie?
Nie powinno. Nie, jest git.
Dobra. I teraz lecimy od tyłu, tak?
No, zamienimy po prostu miejscami. No, powiem ci, że dobrze to wygląda. No, powiem ci, że ślinianki zaczęły pracować. <laughs>
Petarda.
Będzie dobrze. To co, dopiekamy jeszcze i... Nie?
Wiesz co?
Czy...
Mam ochotę.
Chociaż może ten, zobaczyć jak już polędwiczka wygląda, nie?
Kroimy.
Mówisz, że byłoby już.
Spróbujemy, kroimy. Sprawdźmy, co się w środku kryje.
No, nawet kawałek od góry odkroić, już zobaczyć co się...
Ach, aż zassało soki.
No.
No to dobra. Sprawdźmy, co tu mamy w środku. O kurde, aż się cała rozchodzi. Aj. No, zobaczmy.
Pachnie zajebiście. Mówisz? Jaki kawałek podkradnę.
Bajka.
Zobaczymy.
Mm.
No.
Zajebista. To polędwiczką już w sumie
One są już za długo. Ściągamy, no.
polędwiczki w zasadzie już, już są gotowe. Szyneczki jeszcze dopieczemy. Widzieliście, jak wygląda polędwiczka. Musicie uwierzyć na słowo, że <laughs> smakuje dobrze. Teraz zobaczymy, co z żeberka wyszło. Wygląda ładnie i apetycznie.
No przepiękna, no przepiękna.
Chrząsteczka się trafiła. Mm.
O, soczki wypływają.
Jeszcze soki puszcza. Tak.
Próbujemy.
Tak jest. Zobaczmy, co to. Cóż tu dobrego. Mm.
<laughs> Mm.
No. Mała bioza. I sama sól peklowa, nic więcej. Delicious. <laughs> Ok, sprawa wygląda tak. sześć godzin kopciliśmy to, wędziło się ładnie. A teraz jeszcze tak na koniec dopiekamy, żeby temperatura mięsa osiągnęła swoją właściwą temperaturę. Ale już częściowo pojedliśmy. Polędwiczka, żeberka już pierwsza klasa, pyszniutkie. Szynki są trochę grubsze, więc dajemy im jeszcze chwilę czasu i w zasadzie wędzenie zakończone.
One hour later.
Jak widać, jest już ciemno, zaczęło lać, ale my sobie radzimy. A teraz będziemy testować kawałek słoniny uwędzonej. Zobaczmy, co to, cóż to za dobro. To jest akurat słonina bez dodatków, która była tylko natarta solą. No jak świat uda.
Hmm, słona jest dosyć nawet. A oskrobałem tak dosyć dobrze. Hmm.
Puszysta.
No, pod wódeczkę ideolo. <laughs> Hmm. Hmm. Wyszło nam dzisiaj to wędzenie. <laughs>
The next day.
No i jeden z ostatnich etapów naszego przygotowywania wędlin jest parzenie. Parzę w osiemdziesięciu stopniach około. Myślę, że tak dwie godzinki powinny wystarczyć, żeby mięcho w środku nam osiągnęło temperaturę co najmniej sześćdziesiąt osiem stopni, bo tak się zakłada dla wyrobów z wieprzowiny. Ok, minęło mi około półtorej godziny parzenia w osiemdziesięciu stopniach i sprawdzimy sobie, jaką temperaturę wewnątrz. Biorę taką najgrubszą, najwy-, najgrubszą szynkę, wbijam tak w głąb, żeby było w połowie szyny. Temperatura już zbliża się do tej oczekiwanej, już jest sześćdziesiąt pięć i pomalutku rośnie, więc myślę, że jeszcze tak z dwadzieścia minut i wędlinki będą gotowe. Już jestem po wszystkich etapach, po wędzeniu, po parzeniu, jak widzieliście. I zostały na noc w chłodnym miejscu wędlinki. Teraz będę je próbował, to znaczy tak, e, polędwiczkę już prawie wsunąłem jedną. Jak widzieliście, próbowałem na już po, zaraz po wędzeniu. Soczysta jest, jeszcze soki wypływają. Tu mamy szynkę, przekroiłem. Też jest, jak dla mnie, bardzo dobra, mi smakuje. Tutaj mamy baleron, czyli karkówę wędzoną. Przetniemy sobie, zobaczymy, jak ona wygląda wewnątrz. Taki piękny baleronik. Soczysty, jeszcze, jeszcze soki puszcza, więc nie jest źle. Ogólnie to mi wyszła taka micha mięcha, jak widać. Czy spróbuję baleroniku, jak on smakuje. Sparzyłem wędliny w sumie tak dla pewności, bo bardzo wietrzny dzień wędziliśmy i ciężko nam było utrzymać wysoką temperaturę w wędzarni. Także tak dla pewności zostały sparzone. Mm-hmm. Bardzo dobre. Naturalne.
Hmm. Delicious. I w zasadzie w większości nie używałem żadnych przypraw, tylko sól peklującą. Jeszcze przekroimy sobie boczek, zobaczymy jak wygląda. Ja teraz te wędlinki sobie poporcjuję, zapakuję próżniowo i pomrożę, no bo nie damy rady przejść tyle na raz. Krójmy sobie tutaj, przekrójmy boczek, zobaczmy jak wygląda. Od spodu jest skóra. Tak wygląda boczuś. Boczuś ma dużo tutaj tłuszczu, ale spoko. Też kawałeczek ukroję tak dla smaku. Mm. Bardzo fajny. W ogóle jestem bardzo zadowolony z wędzenia. To są generalnie moje początki, więc jeśli widzicie, że gdzieś popełniłem jakiś błąd, dawajcie znać w komentarzu, albo jeśli macie jakieś rady co do wędzenia, co do peklowania, przyrządzania mięsiwa, chętnie posłucham, posłucham rad, posłucham konstruktywnej krytyki. Chcę się, że tak powiem, dobrze nauczyć. Bardzo mi się spodobało. Myślę, że niebawem spróbuję sobie zbudować własną wędzarnię i pobawić się trochę w wędzenie, może przyrządzenie jakiejś kiełbasy. Hmm. Jest naprawdę wybornie. Tutaj mamy jeszcze, co tu, żebereczka. Teraz ma, ma, mało mam miejsca na tej desce, a chcę tak chociaż troszeczkę popróbować, jak to, jak to finalnie wyszło. A tu mamy kostkę, tak po kawałeczku. A, chrząstka. Hmm. Jak dla mnie rewelacja, jestem bardzo zadowolony. Kiedyś poeksperymentuję też z przyprawami. Na razie chciałem tak jak najbardziej naturalnie. Także hmm, aż nie mogę się oprzeć. Polecam wytwarzanie własnych wędlin, póki jeszcze się da, póki nie musimy jeść robaków. A jeszcze, jeszcze mamy tutaj słoninkę podwędzoną. Też spróbujemy. To jest paprykowa. Mm.
Zagryzka do wódeczki wyborna. To co, jeśli się podobało, to nie zapomnijcie o łapkach w górę. Zasubskrybujcie kanał, niech ten przycisk z czerwonego stanie się szary. Przy dzwoneczku zaznaczcie sobie opcję wszystko, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. A ja Wam dziękuję za obejrzenie. Jeszcze sobie podjem troszkę wędlinki i biorę się za pakowanie. Trzymajcie się, cześć, pa! Zrobię sobie taką kromę. Mam ciemne pieczywo i plaster baleronu. Mm. Mm, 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 mm. Delicious.